Hej, witam Cię na kanale Odmładzanie na ekranie. Piękny dzień maja. Las się zieleni, jest po prostu pięknie i cudownie, a ja dzisiaj z tematem związanym z naszym zdrowiem, a właściwie z chorobą, która dotyka naszą cywilizację, z chorobą pośpiechu, byle jakości i przede wszystkim niesamowitą, niesamowicie związana jest ta choroba ze stresem. Z potężnym stresem, z potężnym napięciem, z tym, że wszystko się dzieje szybko, że my żyjemy szybko, a nasz organizm niestety cierpi na tym i dlatego chciałem Ci podać bardzo naturalny i może nie sprawdzony do końca, może nie w stu procentach skuteczny, tak jak wszystkie zresztą leki na nowotwór, ale uważam, że warto o nim powiedzieć, dlatego że jest maj. Maj jest takim miesiącem, gdzie możemy czerpać z przyrody, jeżeli chodzi o zioła i inne bardzo ciekawe rzeczy, które można zrobić dla naszego organizmu, dla naszego zdrowia. Ja już mówiłem w tamtym roku na temat pokrzywy. Pokrzywy, którą uważają niektórzy za chwast oczywiście, ale pokrzywa to przede wszystkim jest niesamowite zioło, zioło, które znane jest z tego, że świetnie działa na nasz organizm, na nerki, poprawia nam włosy, skórę, jest świetne, ma mnóstwo składników, ale w tej kompilacji, której występuje w naturze, również coraz więcej osób mówi o tym, że działa na nowotwór, zatrzymuje e, rozpowszechnianie się <clears throat> raka, ale też zapobiega. Mnóstwo ludzi, która y, była w trakcie choroby i jest w trakcie, bo no, raka oczywiście do końca nie wyleczymy, robiła tą kurację, gdzieś przeczytała i potwierdziła. To podobnie jak z amantadyną, którą ja ostatnio robiłem film, też wiele osób potwierdza, nawet zostawia komentarze pod filmami. Zobaczcie sobie, bo to jest jakby potwierdzenie. Niektórzy mówią, że trzeba badać, no ale jak tu badać lek, który masz, jest od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. Podobnie jest z pokrzywą. Jeżeli uważacie, że nie stosować, to nie stosujcie, ale ja uważam, jeżeli masz taką chorobę, gdzie wyleczalność jest no dosłownie kilkuprocentowa tak naprawdę, bo jeżeli ktoś mówi, że mm, straszną chorobą jest teraz ta choroba y, <laughs> koronawirusa, no to zobacz sobie, jakie są statystyki, jeżeli chodzi o nowotwór. One są dużo, dużo trudniej, um, trudniejsze. Ta choroba jest przede wszystkim jest chorobą, która jest długofalowe leczenie. Naprawdę to jest, zresztą zobaczcie, sami wiecie dookoła, jak dużo ludzi zapada na tą chorobę, jak dużo ludzi umiera i przegrywa tę walkę, ale ja podaję Tobie taki bardzo prosty sposób. Po prostu jest maj, idź, nazbieraj pokrzywy, nazbieraj w lesie, bo tutaj uważam jest najlepsza. Jest trudniej w lesie o, o pokrzywę, ale jeżeli znajdziesz miejsca, w którym jest wilgoć, ta pokrzywa występuje i warto nazbierać, ale można też nazbierać na łąkach, z dala oczywiście od ciągów komunikacyjnych, gdzie jeżdżą auta i zostawiają nam te wszystkie, przede wszystkim ołów. Ołów, który bardzo łatwo przyswajamy, jak gdzieś chodzimy dookoła. Bardzo ciekawy film ostatnio oglądałem na temat tego, jak wpływa na nas, te zanieczyszczenia wpływają, nawet na D N A. Zmieniają D N A człowieka, nawet sobie nie zdajemy z tego sprawy. Ostatnio dziewczyna, rodzina dziewczynki w Anglii bodajże w jakimś z jednym z <clears throat> E, jednej z miejsc w Londynie po prostu udowodniono, naukowcy to potwierdzili, że to, że ona przebywała, mieszkała tam, wpłynęło na to, że chorowała tak, na tak przewlekłe choroby. I naukowcy to potwierdzili, zresztą w sądzie wygrała ta rodzina sprawę. Ale wracamy do naszej pokrzywy. Naszą pokrzywę po prostu, słuchajcie, zbieramy i robimy z niej sok. Te osoby, które, y, których stan zdrowia się poprawił w, w chorobie nowotworowej, mówią, że robią to trzy, cztery, nawet do pięciu razy. Najważniejsze jest to, żebyśmy wiedzieli, że nie chodzi o to, że ja tobie podaję tutaj antidotum, a ty nagle rzucisz się na pokrzywę i będziesz ją pił y, po prostu szklankami. To nie o to chodzi. Przede wszystkim szklankami, jeżeli będziesz pił, to sobie rozregulujesz cały układ żółciowy. Dlatego, że pijąc dużą ilość pokrzywy, momentalnie nasz organizm wyrzuca bardzo dużą ilość żółci. Woreczek żółciowy produkuje tego bardzo dużo i to nie będzie korzystne dla naszego organizmu. Tutaj ważne jest to, abyśmy systematycznie przyjmowali około stu miligramów tego soku. Po prostu setka, ta popularna setka, którą, którą często słyszymy, zamieniamy tą setkę na setkę soku z pokrzywy. Na początku można delikatnie ją zmieszać z wodą, dlatego że jest naprawdę ciężka. Momentalnie może wywołać takie mocne konwulsje żołądkowe, dlatego warto na początku delikatnie z ciepłą wodą ją mieszać, ale potem po prostu starać się już pić ją samą. A jeżeli ktoś nie może, ma z tym problem, to możecie robić sobie szejki. Można to łączyć z bananem, z jabłkiem. Ja zawsze polecam do szejków troszeczkę awokado, dlatego że awokado ma dużo tłuszczy. Te tłuszcze powodują, że te witaminy są bardziej przyswajalne, więc warto też delikatnie dorzucić tam tego awokado, które, to nie chodzi o to, żeby pić, jeść całe połowę, tylko troszeczkę tego awokado, żeby zrobić tego szejka, który będzie może smaczniejszy, ale przede wszystkim bardziej przyswajalny dla naszego organizmu. Będzie nasz organizm czerpał, łączy się, będzie to łączyło się właśnie z tymi um, kwasami, um, z białkami i będzie to dla nas jeszcze korzystniejsze. I co się dzieje? Ten sok po prostu zwalcza nam nowotwór. Nie wiem, jak się to dzieje. Badania oczywiście nie były przeprowadzone. Ludzie pokrzywę znają od dawien dawna, od setek lat. W Polsce pokrzywa była bardzo popularna. Możemy również oczywiście pić napary dodatkowo. Ale teraz jak zbieramy? Zbieramy oczywiście te listki z samej góry. Trzy, cztery listki, te młode listki, które teraz są najbardziej życiodajne. Tam jest najwięcej życia, tam jest najwięcej składników, które mogą nam pom- pomóc. Dlaczego tak się dzieje, że zwalczają nowotwory? Tego nikt nie wie. Może ta, akurat ta kompilacja tych wszystkich witamin i tego, tych makro, mikro składników, tam jest mnóstwo żelaza, powoduje, że ten nasz organizm gdzieś tam zaczyna funkcjonować. Dodatkowo pamiętajmy, że świetnie oczyszcza. Oczyszcza i powoduje takie wzmocnienie nerek. Oczywiście pamiętajcie, że również jak wszystkich, czy leków, czy też ziół, Bardzo ważne jest nastawienie psychiczne. Działa tu też placebo, na pewno w dużym stopniu. Jak się bada wszelkie y, leki, pamiętajmy, że tutaj też y, działa placebo. Placebo, który jest, y, który jest bardzo istotny, ale to jest bardzo ważne. Przecież y, może akurat to właśnie nastawienie psychiczne, może ta wiara w, ten, w to zioło, w to picie, w to, co już kiedyś nam się komuś udało. Jeżeli czytasz, że na forum, że ktoś mówi, że tak, brałem, brałam, jedna, druga, trzecia osoba. Podobnie jest z amantadyną. Coraz więcej ludzi mówi, że przydawało osobom bliskim, osobom starszym, swoich, swoim rodzicom i świetnie sobie amantadyna poradziła z koronawirusem. A ktoś zaczyna tutaj robić badania. No ja tu absolutnie, no, jeżeli ktoś chce robić badania, no jak najbardziej, jeżeli są na to pieniądze, jeżeli są to badania, ale jeżeli ktoś komuś teraz są potrzebna, jest właśnie ta amantadyna, czy też zachorował na tą chorobę, no to sięga po ten lek. Nie powinien się raczej zastanawiać, moim zdaniem, chociaż ja też nie jestem lekarzem, nie jestem doradcą, ale widzę to dookoła, co się stało z moimi znajomymi, bliskimi, którzy po otrzymaniu właśnie tego leku, chociaż teraz wszyscy mówią, że doktor Bodnar gdzieś te badania nie były takie idealne, ale wierzcie mi, że co człowiek to pełno, to nowa opinia, więc ja tutaj akurat wiadomo, że wszystkimi się wszyscy nie zgadzają i to jest naturalne i to jest też dobre, bo to buduje i też rozwija, bo każdy pewnymi argumentami może pewne rzeczy obalić lub też, yy, lub też obronić. Ale pokrzywa jest po prostu rewelacyjna. Zbierajcie pokrzywę, zamrażajcie sobie, róbcie napar. Ją się suszy przede wszystkim w ciemnym miejscu, pamiętajcie o tym. W suchym, ciemnym miejscu. Nie może być to tak, żeby ona była po prostu na słońcu, suszona na słońcu, bo ona traci wartości i właściwości te swoje, które posiada w liściach. Oczywiście można zrobić sok i można go zamrażać na taką kurację dłuższą, nawet na zimę, słuchajcie. Można to zrobić. Wrzucić, zamrozić i też ten sok będzie rewelacyjny, ale teraz za darmo idziemy do lasu, zbieramy listki pokrzywy, robimy z tego sok. Możemy zrobić tego wywar, możemy to pić, możemy pić jako herbatę, ale polecam, ponieważ coraz więcej osób i coraz więcej gdzieś tam na forach informacji dochodzi do mnie, że właśnie pokrzywa, sok z pokrzywy przede wszystkim działa antynowotworowo. Działa w sposób taki, że nowotwór się nie rozwija, wręcz cofa. Trzymajcie się, pozdrawiam, życzę miłego, ale to miłego weekendu. No mam nadzieję, że pogoda aż tak bardzo się nie zmieni, jak mówią to pro, prognoza pogody. Jeżeli materiał Ci się podobał, to oczywiście łapka w górę, subskrypcja. E, oczywiście udostępniajcie to, bo warto po prostu tą wiedzę e, rozszerzać. Myślę, że ta, że ta mm, pokrzywa nikomu nie zaszkodzi. No tylko w takim przypadku, kiedy ktoś będzie pił chłystami, haustami całe szklanki, no to wtedy mówię, będzie to e, wyrzut potężny żółci i wtedy może, mogą być problemy właśnie z, dla takich osób. Trzymajcie się z pięknego lasu. Cześć, hej.